Odnosząc się właśnie do prezydentury Karola Nawrockiego, zapowiedział on też zmiany w konstytucji, które nawet, jak to zapowiadają niektórzy, mają zmienić ustrój państwa. I ty myślisz, że taka zmiana konstytucji naprawdę mogłaby mieć miejsce?
Znaczy powiem tak, no konstytucja, którą mamy za 2 lata będzie już miała 30 lat. Jest to konstytucja, która była pisana w zupełnie innych realiach i która miała chronić w wielu miejscach, jak na przykład w sądownictwie, przed pewnymi zagrożeniami, których już dawno nie ma. Ta konstytucja wymaga zmiany na pewno. Jest wiele w niej różnych niedopracowań, rzeczy, które już wyszły z użytku, na przykład kwestia gospodarstw rolnych czy innych rzeczy. Myślę, że wymaga bardzo wielu reform, natomiast pytanie jest, kto jest w stanie zmienić tę konstytucję, no bo jak wiecie, wymaga ona bardzo dużej większości. Dzisiaj żadna władza jej nie ma i myślę, że w następnych wyborach, nawet jeżeli potwierdziłyby się sondaże dające tyle procent Konfederacji i tyle procent Prawu i Sprawiedliwości, to wciąż nie mają tej większości konstytucyjnej. Natomiast szczerze mówiąc, ja nie jestem w tym zakresie optymistą. Myślę, że poczekamy jeszcze przynajmniej z 10-15 lat, zanim coś się zmieni. Chyba że będziemy zmieniać tę konstytucję częściami. Na przykład zrobimy jakiś wielki okrągły stół wokół sądownictwa i pozmieniamy tylko te rzeczy w sądownictwie przy jakimś wielkim konsensusie, ale w to też mi się bardzo nie chce wierzyć, szczerze mówiąc.